W dzisiejszym odcinku nagrywamy Brawl Stars, jaki ze mną jest?
Oczywiście, że ja.
Jest Yahoo! 700 2 0 71 2 0. To też będzie nagrywał, czy nie nagrywasz?
No ja nagrywam. Siemanko, widzowie.
Dobra.
Ja nagrywam Brawl Stars.
Także jeśli Odycy będzie wam się podobało, wiecie chyba, co trzeba.
Ci brakuje tyle, tak mam strasznie.
No, trzeba sub i like, niech to wleci.
Ci brakuje tyle mało pucharków do klubu, a mi do tych różowych końców.
No, także widzowie, zostawcie suba, bo jak zostawicie, to mi legenda dropnie.
Okej,
Chyba nie zostawili, zgodzisz się?
no.
Zobacz.
Super. Legendary.
A, troszeczkę sobie pograłem i zobaczcie, ile mam do głupich klubów. Ej, jak już stworzymy razem klub?
Nie.
Tak.
Nie.
Jak widzicie, mam tego baza, kupiłem dzięki, bo Jachu mi powiedział, jaki mam jakiś, co to jest?
Gadżet.
Nie gadżet, to chyba nie jest gadżet, bo ja miałam gadżet.
Gear.
No, tego bloka bym chciał sobie ulepszyć troszeczkę. Ulepszyłem go na piątą moc. Dobra, widzowie,
Dobra. Widzowie, pucharków w nowym roku lecimy.
jeszcze jedna wygrana i widzowie zdobędziemy dla mnie w końcu kluby, bo ponoć są jajka i trzeba mieć kluby. I ja bym chciał zobaczyć te jajca. Może mi legenda dropnie. Tylko ja nie mam postaci takiej, której chyba może dropnąć coś. Bo się nam. Ej, Polska! Ktoś ma flagę Polski.
O. Ej, ale tak jak w ogóle jak odblokujesz klub i będziesz miał jajka, nie?
No.
A już zrobisz wszystkie starowy, dostaniesz te dwa jajka codziennie.
O ja, o ja, o ja. Zagapiłem się na innego. Nie wiem.
No.
A, chyba. Bo codziennie też są jajka.
Tak.
O. Ty. To musi być. To, bo są codzienne star dropy, to będą codzienne.
Tak, widzowie, to nie mam czarny, ale nieważne.
Będą codzienne te jajca. Jajco. Bardzo duże jajco, jest bardzo jajcowe. Dawaj, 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 dawaj!
Jaj.
Ej, blok pokonał bloka, tylko ten dobry blok go pokonał.
O, nie słabo, słabo.
No ja chciałem, jestem zły na Piper.
Już użyła tej emotki, co widzę poprzedniej rundzie.
Ta Piper to jest ta baba z parasolką. Ej, ale masz działko. Ja, Piper na hita została zdjęta. <gasps>
A dobra, to będzie Działkiem! Ej.
Działko nie działa. Ja, widzowie, chyba straciłem moje wszystkie pucharki.
Nic nie straciłem tak naprawdę.
O, 1000 tych dostałem. Ej, robimy opening.
Dobra, dawaj.
Dobra, Star dropik. Beznadziejny.
Rzadki Star Drop.
10 gemów.
Uuu.
Beznadziejny. Mimo że... O, to ty.
Beznadziejny legendarny Star Drop.
Ej, ty, ja mam 20 gemów.
Dobra.
Ja mam tak dużo.
Musimy to wygrać. Jeśli nie, to nie zdobędę różowych punkcików. Nigdy nie zdobędę 10 000 pucharków.
No cóż, to nie moja już sprawa.
Co?
Ej! Ty, zobacz, jaki fajny skin.
Godzina, bo? Właśnie musiało...
Dawaj, jest pokona. O ja. Nie! Mortis! Mortis to ten dziad, co wali. Mówił mi ktoś. Znam się na Blauru. Mimo że w niego rzadko gram. Nie, no, nie rzadko. Super, ult na nic albo na coś. <gasps> Dwie osoby porobi. Dobra, mamy chyba kluby. Widzowie, patrzymy. Yahoo, Star Dropik beznadziejny.
Oczywiście, że beznadziejny, a co innego.
<gasps> Sezon Godzilla!
Epicki! A co?
What? Dobra, nie chcę. Ej, bo co jest?
Ej, patrzcie na to, widzowie.
Widzowie, jakiś sezon Godzilla. Ja.
<laughs> Taki lądka.
Ej, co to za sezon Godzilli? Dobra, ja widzowie na razie.
Ja wiem, zdobycie animacji.
Także jestem widzowie. Obejrzałem tą Godzillę i była do kitu. Lecz popatrzmy, czy mam jajca. Nie mam, lecz...
Musisz dołączyć do klubu chyba jakoś.
Lubię.
Mega świnka. Witaj w klubie.
Klasa czwarta AX.
Nie masz jajek, gratulacje. I coś w karnecie masz, taka propos.
Widzowie.
Jutro
Widzowie.
będziesz miał jajka.
<gasps> Jajka! Ej, co to jest?
Dobra. Star Drop i epicki.
Epic.
To standard.
Ej, widzowie, mamy jakieś jajco beznadziejne. A jest beznadziejne. Co jest?
No właśnie o to chodzi. Dawaj, odbieraj 10, bo robimy wielki opening.
Dobra, 10. Robimy opening 11. Razem.
No,
Razem. Bardzo rzadki.
rare.
Rzadki. Trzeci.
Rare.
Czwarty, widzowie. Bardzo rzadki.
Nie wiem, co mówi.
Epic. Zrobić legę. <gasps> Mityk! Ej, to jest...
Skin.
A skin! Ej, skin? Fajny nawet.
Zwykły szkoda.
Dobra, mam to gdzieś.
Już nic nie dropnie, to wiem. Patrzcie, widzowie, teraz przewiduję przyszłość.
<gasps> Legenda! Legenda!
Skin do Nity, gumisiowa.
Wow! Ej, ona jest chyba z karnetu, ja widzowie! Ja ani tą prawie w ogóle nie gram, ale żebym miał takiego farta. Zobaczcie, jakie to jeszcze... Dobra, ale nie ma co poczekać. Ja muszę jeszcze otworzyć najlepszą rzecz, czyli...
Jednego Stardropa, ło!
I gdzie mi? <laughs> Dobra, widzowie, mamy...
No i ta emotka z Afryko jeszcze.
Beznadziejna. What?
<laughs>
Ja za szybko klikam. Dobra, i 6 jaj, które jestem bardzo ciekawy. Ja otwieram.
O, to będzie dobre.
Co trzeba zrobić?
Musisz ściąć.
Ciąg. Ty. Ej, co jest?
Widzisz? Ej, ty. Epickie jajko będzie mutacja może? Nowa ikona gracza.
Ikona gracza. Dobra, ty teraz. Sorry.
Mutacja!
O, ta mutacja, co mówiono, że jest zbyt fajna.
Dobro.
Ej, to do bloka to on, że strzela dwoma?
Błyskotki już to już się przydadzą.
Bardzo.
No dobra. Mutacja kolejna!
Kolejna, kolejna. Oby do...
Pocko!
Dawaj. O, to koniec. Mamy jeszcze coś.
Nie.
Tu chyba mam.
100 kredytów.
100 kredytów i za niedługo będę miał Emiś. Ale ja mam...
Emś ze sprayem na komary.
No dla kogo bym mógł przetestować? Na pewno tego boka.
Ja gram Mortisem.
A, ja chcę jak darmowe jajco. Ty, ale fajnie. Nie mogę się tego doczekać. No i widzowie, te lato ja po prostu nie wiem. Umiem grać, tak powiem.
Ej, mogę ci nie zrobić ten legendarny serwer, bo trafił legendarne jajko.
Ej, bez kitu. Nie podchodźcie do... Ej, dlaczego nie strzelam dwoma?
No bo taki jest właśnie.
Mapa?
Nie, taki jest, no. Mutation.
Ła!
Nienawidzę gazu. Co tak naprawdę. To jest aż śmieciarzu. Podchodzisz do niego i robisz mu.
Ła! Za dużo mi zadaje, jak na moje włosy.
Jeśli mam możliwość, oglądam cię. Podchodzi do ciebie.
No, ja mu nic nie zadaję, bo on tak biega.
Masz tarczę na taką mapę mutację.
Kurde. Dawaj, dawaj! Jest! Udało się.
A.
Udało się. I nie wiem, emotka, bloczka.
Nie no! Ej, jak jest ten bomba, która mnie też denerwowała.
Jak gram, to będę miał widzowie darmowe jajco. I może coś mi fajnego dropnie.
Oby mi, nie wiem, ale że musimy to wygrać.
No.
Dawaj, dawaj. No on jest beznadziejny. O!
Daj się go szczury! No, i się uda.
Jak mu się uda, to on jest najlepszym graczem, jakiego znam. No gdzie on idzie?
Dostał rękę. Nic takiego. On na niego czeka, on do niego podejdzie. No.
On ma problem, bo ta trutka do niego idzie.
A gaz jest na daleko i to jest najgorsze.
Nie, użył tarczę. O!
Szczury!
Jo! Ale on...
Szczury!
Ja nie mogę... Ej, on umie grać.
No, ja teraz nie wiem darmowe jajco.
Dobra, ja też. Bardzo rzadki.
Obicki! U mnie mutacja. Do kogo?
Popatrz. O!
O!
Popatrz. O, chyba ja patrzę tak i... Ej, bo ja mam jakiś Godzilla. Ej, testujemy? Godzilla czy nie? Czyli tak czy nie?
Nie.
Dobra, no to testujemy.
Nie.
Easy pagdeł.
Godzilla jest najgorszą mapą, którą znam, ale biorę Deusa, nie żal.
Edgajusa.
Biorę...
No bierz.
Mutację do El Primo? Nieważne.
Wziąłem knockout. <laughs>
No. Na pewno.
Mamy więcej mutacji.
Gumisiowa Nita. Musimy rozwalać im miasto. No,
No chyba wiem. O miasto mam to lozwa. Ty mój nawet... A! Idzie do mnie ich Godzilla. Ej, dobrze mi to idzie. Bardzo wolno to robię, wiesz?
no to nie dotykamy.
A nawet Godzilla tak robi.
No, Godzilla rozwala szybciej, to na pewno.
Aha.
Ej, no. Tam nie mogę uderzyć tego.
A!
Godzilla ma 7000, nie chcę jej zabijać. No nie, no nie to. Zami się.
Ej, bo my mamy chyba mniej HP.
O, rzeczywiście.
To mi się bardzo i to bardzo. Gdzie jego Godzilla? O, chłopi.
Ja jestem Godzillą.
Wiem, ale a tu była. To był jakiś dwa misie.
Mi się wywala. Zapewne nic. No czemu to misia, ta Nita cały czas respi te misie głupie. No nie, nie. Nie, to się tak wkurza.
Jest, pokonałem.
A mnie zaraz pokona gumisiowa Nita, nie?
No.
No, pokonałem i respią się kolejne. Zaraz
No nie. No to nienawidzę tego chyba. No, musimy Ej, my mamy 1%.
No właśnie, nie
Ej, ja klonię jednego klocka.
ja nie mogę jej bić, ona ma
Nie! Kurczę. No to widzowie, ja na tym nie gram.
To jest bezużyteczne.
Nie no, na tym się nie da.
Kto w ogóle naszą grę debil?
Knockout. Bo na nokaucie chyba nie ma mutacji, są wyłączone. Ale ja to mam gdzieś.
Ja chyba kończę ten odcinek.
Nie, dawaj jeszcze chwila.
No procent w tym telefonie.
Aha, ja mam dużo. Ale dawaj. O to jeszcze.
Po tej rundzie widzowie, jak przegramy, to kończę. Jak ja coś jedno zagramy.
Ja jeszcze będę nagrywał.
Prawda?
No.
Ile?
Nie wiem. No dobra, no widzowie, napiszcie w tym komentarzu, bo
15 minut już nagrywamy.
w tamtym odcinku mówiłem, żeby napisali, wiesz, kogo mam wybrać, czy mam zbierać na Lili, więc pod tym filmem też napiszcie. Albo nie, napiszcie, czy odcinek wam się podobał.
Co ty robisz?
Kto?
Co ty robisz? Co ty robisz, Leo?
Nie, ult na nich. Kurczę! Ale ładnie. W ogóle na moim pierwszym odcinku ja tak dobrze mi szło tym El Primo.
El Primo!
Dawaj jeszcze jedno.
Baba Noel. Baba Noel.
Dawajcie, dobijemy jeszcze to jedno jajco i kończymy ten film.
Dobra. Umowa stoi. Let's go.
Let's do this.
Let's do this. Dojdę.
Tojdys.
Kto wygra, Bas czy Bas? Bas.
Wow.
No ja.
Bas i El Primo czy Bas?
Nikt.
Co? Bo wygra Meg.
Tu, du, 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 du.
Nie, nie mogę się zabić. Raz to.
Ale wiesz, że umrzesz.
Wiem.
To ty, który wkurzasz twojego kolegę ze szkoły.
No chodź na blisko, no. No chodź na blisko.
Masz ulta?
Nie mam właśnie się
On tak wkurza, że jest daleko. To dawaj, dawaj, dawaj. Uda ci się. Ej, źle, że usłużyłeś ulta. Wiesz.
To nieprawda, ale przynajmniej wygraliśmy pierwszą rundę, nie? To jest ważne.
No.
To jest ważne. Ale według mnie jest dobra wkurza, no bo on jakby robi takie ludziki po wybuchu i one zmylają.
No. A nikt prawie nie umarł. Dawaj, dawaj ich, dawaj ich.
To jest ten power.
Uciekaj, uciekaj!
A.
Wiesz, umrzesz.
Wiem, ale przynajmniej warto próbować.
Nie umarł. To boskie szczęście. Co? Co on miał za gadżet? Dawaj!
Nie, muszę się schować. Mam mało HP już. Nie, on do mnie podszedł!
Co? <laughs> Co to było?
<laughs>
Star Dropik beznadziejny.
Wiem, że nie gra.
Ej, co to było? Jak go porobiłeś? Czekaj, a do kogo ja miałem skina? Ta Jackie i Nita.
Nie, Nita i Jessie.
Ale ja jeszcze bazę. Ja w ogóle na bazie chyba mam 100 pucharów.
No.
W Lial. Lola, dawaj, bo Luna się zaczyna.
Dobra, lecimy z nimi. Nie no, kolejny wrok?
Te bloki są trochę wkurzające.
Nie wiem, co to było? Ej. Spoko loko, spoko toko.
Jezus, no.
Jak to przegramy, biorę Rico.
Dlaczego? Dlaczego? O Jezus, telefon spadł.
No nie to się
Why? People die. Na 124 KP ci został. A ja nie mam gadżetów, bo wszystkie zużyłem.
Weź tego poko.
Ej, on musi być w moim zasięgu, żebym ulta sobie naładował.
No.
Bo on nie widzi zasięgu.
Nie. Ej, albo widzi, nie podchodzi do mnie.
Nie. Ej, a podchodzi, wychodzi. Mam ulta. On chyba wie, że ja mam ulta.
Wiem, to widziałem.
Kurczę! Nie. No dawaj, chodź do zasięgu, chodź do zasięgu. Daj mi nabić ulta.
On chyba widzi to twoje.
Dobra, pociski mu się skończyły.
No.
Jest!
Spoko, spoko jest nie spoko.
Widzowie, tak to się la. Jeszcze chyba jedna wygrana, co nie? A ja zaraz będę miał. Ej, potrzebuję 10 pół, żebym miał splaya. Dziwne.
Ja się wkurzyłem, bez tego biorę.
Kogo? O, o!
Żaden spoko mnie nie będzie wkurzać.
On poko loko! Spoko.
Spoko, doko, spoko, poko, doko, spoko, poko, doko, spoko.
Let's go. Ult na
Dobra, to jeszcze hiper do ładowania do poko. Ulecza wszystkich twoich na mapie. Na łatwo.
Ale ja prawie ich wszystkich zabiłem, co nie?
Daj tam tak,
Antek! Antek go pokonał, widzowie!
daj tam też.
Uleczyłeś go?
Nie. No 3000 HP to nawet jest lepiej, bo tak strzelać fajnie.
Kurde. Umarłem. Zdychłem.
No chodź tu. No. No,
Pokonasz.
No chodź, już nie chcę się z tobą bawić.
Dawaj, dawaj. Jest!
Będziemy mieli jajco.
Epickie. Jeszcze jedna wygra. Bardzo rzadkie.
Rzadko.
Epickie.
Mutacja będzie jakaś.
No to.
No i to jest.
U, ciekawe. Akurat mam splaye na koniec odcinka. A co to jest?
No.
O, mogę sobie wybrać darmowe splaye. A Bas ma jakieś? I mogę kupić do Baza, tak. Albo... To, a w splayach mamy to, mam to. Zamiast Bobstalika. Mogę to?
Nie, niektóre są limitowane.
Nie.
W sumie to też jest.
Prawie wszystkie.
Ale ja mam dużo spray, nie chcę zobaczyć, ile mam, poczekaj. Patrz na to. Patrz ile ja mam spray.
No.
Wszystkie te z takim znaczkiem
Wow.
Czekaj, to są?
Ty, to dużo.
Ale co tu mi się wydaje?
No to widzowie nie wiem.
Nie wiem, widzę, możecie sobie zobaczyć, jaki mam spray, ale z tego, co mi się wydaje, najrzadszy spray, który mam, to jest... Muszę go znaleźć. Mi się wydaje, że jest ten.
No.
Albo ten.
Dobra widzowie, kończymy odcinek. Jeśli wam się podobał, zostawcie suba i lajka.
Dokładnie. Więc siema.
Narka.